Witam na Kijkowym Szlaku. 25 marzec 2011. Dzisiaj trochę o pozytywnym myśleniu i pozytywnym przekonaniu. Wiele książek, właściwie większość książek motywacyjnych, mocnych, dobrych książek traktuje o pozytywnym myśleniu. I oczywiście pozytywne myślenie jest czymś, co jest nam ogromnie potrzebne, jest sposobem myślenia ogromnie potrzebnym, żeby nasze życie układało się w dobry, dla nas korzystny, pomagający realizować nasze cele i marzenia sposób. Ale pozytywne myślenie to tylko jakby część tego wszystkiego, ponieważ samo pozytywne myślenie tak naprawdę może nam nie wystarczyć. Pozytywne myślenie może być tylko myśleniem jakimś życzeniowym, może być jakby tworzeniem mrzonek, może być jakby wyobrażaniem sobie przeróżnych rzeczy, które chcielibyśmy, aby się stały, ale może być ono niewystarczające. Dlatego, że do tego, żeby ono nabrało siły, do tego, żeby miało prawdziwą moc, potrzebujemy oprócz pozytywnego myślenia, czy potrzebujemy jakby takiego głębszego poziomu pozytywnego myślenia, jakim jest tak zwane pozytywne przekonanie. Potrzebujemy absolutnie pozytywnego przekonania do tego, co chcemy osiągnąć, zrealizować, kim chcemy się stać, jak chcemy wieść nasze życie. I to jest tak jakby to pozytywne myślenie jest tym wiatrem, tą siłą tego wiatru, ale żeby tą siłę jakby okiełznać, opanować, musimy rozwinąć żagle naszego pięknego, nie wiem, okrętu życia, prawda? I dopiero te żagle, jako to pozytywne przekonanie, sprawią, że popłyniemy w kierunku, w którym chcemy popłynąć. To jest tak jak ta wielka siła nośna powietrza, która jest wspaniała, ale właściwie jakaś świadomość o niej, że ona jest, jest piękna, ale dopiero skrzydło samolotu może się na niej oprzeć i sprawić, że wykonamy ten lot, dokąd chcemy, czy powiedzmy <laughs> to pozytywne myślenie może być jak siła wody przeogromna, ale dopiero śruba okrętowa poprzez kręcenie się, poprzez swoje łopatki może być jakby tym pozytywnym przekonaniem. No takich parę przykładów, ale chcę, żebyśmy sobie to uświadomili. Potrzebujemy sobie to uświadomić, że samo pozytywne myślenie, gdzieś to samo w sobie oczywiście bardzo dobre, świetne, dające nam dobre samopoczucie, nie jest jednak wszystkim. Pozytywne przekonanie gdzieś w głębi nas jest tak bardzo potrzebne. To pozytywne przekonanie możemy sobie zbudować poprzez Wizualizację, poprzez widzenie siebie w sytuacjach, w tych, do których chcielibyśmy dojść, widzenie siebie takim, jakim chcielibyśmy być, widzenie siebie wśród rzeczy, którymi chcemy się otaczać. Ta wizualizacja, ta pozytywna wizualizacja, to tworzenie tego pozytywnego przekonania jest stosowane na przykład przez sportowców bardzo często. Bardzo wielu sportowców, kiedy ma za chwilkę wykonać czy zrealizować swoją konkurencję, ma w niej wystartować. Widzimy to tak szczególnie u lekkoatletów na przykład. Prowadzi tą wizualizację, to pozytywne przekonanie. Kiedy skoczek o tyczce tuż przed skokiem stoi z tyczką i widzi siebie przelatującego nad poprzeczką, prawda? Czy to samo skoczek wzwyż, czy skoczek w dal, czy oszczepnik, który stoi z oszczepem, przymierza się do rzutu i zanim wykona ten rzut, zanim zacznie biec, on widzi siebie biegnącego i rzucającego ten oszczep bardzo, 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 bardzo daleko. Ta wizualizacja oparta na tym pozytywnym przekonaniu jest tak bardzo ważna. I dla nas jest to potrzebne, ogromnie potrzebne. Tylko pamiętaj, że pozytywne myślenie to jedno, natomiast pozytywne przekonanie to jest coś bardzo mocnego, bardzo konkretnego, bardzo szczególnego, coś, nad czym pracujesz. To jest ten wielki sygnał, który świadomość daje podświadomości i podświadomość zaczyna formować wszystko wokół, aby to pozytywne przekonanie, które jest tak silne w tobie, stało się realnym, po prostu się zmaterializowało. Tyle na dzisiaj. Lecę. Dzisiaj już 25. Jutro mamy oficjalne otwarcie naszego centrum obsługi Taitanoni Polska w Poznaniu. I to centrum będzie otwarte nie dlatego, że tylko pozytywnie myśleliśmy, ale tak naprawdę mieliśmy pozytywne przekonanie tego, że ono będzie otwarte. Widzieliśmy je dużo, dużo wcześniej, niż ono zaistniało. To tyle. Na razie. Hej, do jutra.